Wygrałem 2 miliony. Później z 2 milionów zrobiły się 3. Szybko zamieniałem je na gotówkę i pojechałem do następnego kasyna. Wrzeszczałem do kasierki. Licz, szybciej, dawaj kasę. Zanim wypłaciła mi 3 miliony, wygrałem kolejne półtora. Zaniosłem rzetony kasierce, żeby wypłaciła mi gotówkę. W 3 godziny zaliczyłem 4 kasyna, zacząłem z pół milionem, skończyłem z 4,5. Wszystkie kasyny mają pilnie strzeżone prywatne pokoje, gdzie realizuje się duże wypłaty. Pilnują ich ochroniarze. 4,5 miliona sporo waży, nie uniósłbym tego. Nie dano mi żadnej torby. Poprosiłem ochroniarzy, żeby załadowali kasę na wózek hotelowy i pojechaliśmy przed wejście, gdzie Ian przejął wózek. Ochroniarze ładowali do wozu 4,5 miliona w przezroczystej folii zapakowane w paczki 100-dolarówek. Położyli paczki na tylnej kanapie. Wsiedliśmy do wozu. We wstecznym lusterku zobaczyłem, jak w jakimś suwie zapalają się reflektory. Sów nie stał przed wejściem do kasyna, tylko na wjeździe, gdzie nie wolno stawać prywatnymi samochodami. Ktoś mnie wrobił. Gdy zobaczyłem te reflektory, wyświetlił mi się w głowie czarny scenariusz. Ci ludzie wiedzieli, ile kasy jest w wozie i kto nim jedzie. Nie miałem szans. Chcieli odebrać mi kasę i życie. Ten wóz od razu wydał mi się podejrzany. Ktoś na nas czekał. Spanikowałem. Gnaliśmy Las Vegas Boulevard, tamci za nami. Kazałem Ianowi zawrócić, żeby sprawdzić, czy tamci nas ścigają. Byłem prawie pewien, że to się źle skończy. Zawróć. Zawróciwszy, jechaliśmy po drugiej stronie ulicy, a Sów wykonał ten sam manewr. Śledzili nas. Ian wcisnął gaz do dechy, tamci to samo. Gazowaliśmy główną ulicą miasta, nie mieliśmy szans uciec. Uznałem, że już po nas, totalnie spanikowałem. Serce waliło mi jak młotem. Powtarzałem sobie, że muszę myśleć trzeźwo, bo inaczej będzie. Pomnik. Bałem się, że nas zabiją okradną. i have to keep my wits about me or there will be no possibility of solution we'll do a lot of crazy things for a lot less than four and a half million in unmarked cash